This is Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized.
Trzech. Trzech.
Dobra, to leci. Ja po kartę idę.
Leć gdzie chcesz. Nie interesuje mnie to.
Dziękuję bardzo. Spoko.
Ja to muszę kontrolować sytuację.
No, no, pilnuj, pilnuj.
Czekaj, bo... Jaki kolor? O, teraz nie
Niebieski tym razem.
Nie, <laughs> za niebieski.
niebieski, teraz niebieski, kurwa, ja.
Nie, nie, Dawid, źle.
Biegaj za zielonym.
Trzech niebieski.
Biegaj za zielonym, Dawid. <laughs>
Ja będę gonił siebie.
Zmiana. Nie, a czemu jestem żółty? Ty, Dawid, byłeś żółty, nie?
Ja byłem Nie, nie, ja byłem...
Tak.
Tak? Aha, żółty byłem, no dobra.
Tak. Tak? Nie? Nie wiem. A myślisz, że to od koloru zależy, czy się gra dobrze, czy źle?
O kurwa, dziad jeden.
Kurde, może tak być.
Cześć, no. Jak masz niebieski, to grasz z dupy, a jak masz zielony, to zajebiście, o.
Dobra, leżę.
I teraz grasz zajebiście.
O, to teraz mi pójdzie. Czekaj, bo nie umiem nikogo znaleźć.
No mi poszło, bo Dawid był żółty.
Kartę zarąbali.
Your squad mate's back on station.
Paweł, tu się teraz
Dobra.
Polaków słyszałam jakby co.
statystyki liczą. Leci, leci, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
No.
Jedzie na kładzie.
O, Polacy, Polacy.
O, to naprawdę niemożliwe.
Bosman.
I nie doszedł.
Siemano, chłopak. O, do środka wszedł na wieżę. Siema. Siema, siema, siema. Hej, Polacy, jak się macie? O Jezus Maria, mnie powalił kądziorek. A on z
Dziur.
Biorek?
licznikiem siedzi, ty. Czujnik pulsu ma.
Ty, a ja ten biorek.
O. Skubany.
Oni siedzą w tym, w środku wieży.
No jest we trzech jest.
El Polaco. A czemu się nie odzywają te mędy?
Czakir?
Odporny Bosman. O, brawo Piotrek, kurde. Leci.
Jezu, nie strasz. Jeziorka, Jamrek coś nie złapał z tyłu.
Mam go. O, nie mam go. Jeden. Kurwa mać, znowu, znowu. A, znowu oni.
Jak ja tu mam kurwa 10 zabić, jak oni mnie co chwilę powalają, to jest niemożliwe.
No bo nie biegasz przed koleżanką.
Trzeba nabrać dystansu.
Ale ja mam 0.
All squad mates are in the safe zone.
0.
Ja też zaszalałem.
Rozumiesz to?
Moving. Time for vengeance.
Dobra.
Na zrzut chcą wejść, ale nie wchodzą.
Jest.
A, wszedł już. Dwóch.
Skoczył. Jeszcze nalot kurwa leci. A ja mam pistolet tylko.
Enemy UAV is online.
No ja też.
Tak, tak. Wiem, że nas słyszycie, chłopaki, odzywajcie się, nie się myśli.
Na pewno słyszą, kurwa.
Bo odpowiadali wcześniej, nagle nie słyszą.
O, siema.
Your squad mates back on station. Good work.
Halo, halo. Na dropie jest na górze. A ja nie umiem wejść do góry, bo mi...
You have reinforcements inbound.
Siema.
Down to 10. Win this thing.
Tak?
Halo, halo. Polacy.
Co to ma być? Muszę mieć czym strzelać, a tak to kuźwa.
Na wieży siedzi na górze.
Z lampką to sobie można po...
Ej, Polako.
Squad mates back on station. Good work.
Ej, Polaczko.
Loadout drops on the way. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Skoczył ktoś?
Lagi dostałam, nie wiem, czy to serwer, czy to moja wina internetu.
No skubańce jedne.
Nie wiem.
Trzech.
Na górze jest.
Ciebie?
No. <clears throat> Także nawet to nie wchodź.
O wy kurwy.
Hostile UAV in the area.
Mówią, to oni mówią. Cześć, co tam? Ja też.
You have reinforcements inbound.
Jeszcze nikogo nie zabiłam. Ja nie strzelam, nawet nie wiem, gdzie jesteś. Gdzie jesteś? A tu jesteś, dzień dobry.
Tu są na górze.
Mówiłeś, że jesteś pacyfistą, a nie ty. To kądziorek nie zabił.
Precision airstrike available.
Tam jest. Dostanie nalotem.
Enemy soldier
Leży. Jeszcze minę tu na drabinę podłoży, no skurwysyn. Joker. Czemu ty się nie odzywacie?
Nie ma co tam wracać.
Kurwa.
Ale coś czasami mówią, coś czasami nie. Nie wiem, co jest z nimi.
Tak, no to gdzie bym nie wylądowała, to kogoś znajdę, jakiegoś typa. To za ciula.
O, brawo. Jest pięknie.
Back on station. Go get after 'em.
Dobra, ja lecę gdzieś na tego.
Your squad made it to the safe zone.
Na Smurfa tam.
Your squad mate is redeployed.
O, tu jest na dachu jeszcze gościu.
Well done.
O, dobra, już po mnie.
Tutaj są, na mięcie mamy ten cały team, nie?
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Your squad mate's back on station.
Hay uno aquí afuera.
Good work.
I'm looking for you. Where are you, my friend?
Gdzie kurwo leci?
Go.
Na dachu mamy pusto.
Abre, mira, coge toda esa gente.
A to jest
Mark remaining operators from that squad.
Espérate, vamos a buscar la
Kalagoro.
He?
Hunt them down.
¿Por qué? ¿Por qué?
Your squad mate is redeploying.
Spaghetti pepperoni.
Well done.
Hay uno por aquí.
Pan w plecy.
Z plecy na dole są.
Dziękuję.
Pero que está aquí.
Uuu, ciganto.
Tu jest gościu w drzwiach.
No, gościu jest dobry z tego, co widzę tutaj u mnie.
Mam cię ty.
Napiszcie chłopaki dystansu i chodźcie tutaj w inne miejsce, bo to nie ma sensu lecieć ciągle w to samo.
Ja pierdolę.
Nie dla mnie.
A jeszcze z góry, z tyłu do mnie walili.
Fire sale active.
Nie ma nigdzie dropa?
Buy station prices have been reduced. Good kill.
No, aż dziwne, powinien być od razu przy tym, jak zginiemy.
Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Jest, ale to na samym początku.
Ty parówy jest.
O kurwa, na samym początku.
Stand by for redeployment. You have reinforcements inbound.
No, to tam będą gracze, nie?
Dropa jeszcze nie było tak późno.
O kurwa, dwóch na raz.
Co tu się dzieje?
Szok w klatce.
Por qué se? Por qué?
W tym budynku, uważaj, w tych są dwóch, trzech.
Por qué? O, właśnie wiem, że w tym Patrz, nie umiem tu wejść nawet.
Resurgence window is ending. Watch your six.
Na górze są.
Aquí hay, mira. Están tirando aquí, mira.
Por qué me? Por qué me?
Your squad mate is redeploying.
Por qué me tylko?
Well done.
E?
Ale znowu Paweł tak.
He?
Pierdolę, maricón.
Ja pierdolę Americano, ty. Stacjonara patakito. Co ty masz za broń, chłopie? Ale on nas rozumieje.
Ty poliglota, Dawid, normalnie?
Wyjebane.
Ale jestem zdenerwowany, ty.
Time for vengeance. You're redeploying.
Idę jeszcze tam raz do tego kurwa szpaghetti pepperoni.
Me quedé sin bala.
Simbalo, pepperono. Poczekaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
Oh.
No, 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 no. Don't shot me, don't shot me.
El ano, el ano.
Soldier incoming.
Siemano. Hello. Don't shot me. I'm still here. I'm still here. Don't shot, don't shot, don't shot.
Hay uno hablando pinga ahí.
No, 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 don't shot.
Déjalo.
Hey, serwus.
Your squad mate's back on station. Good work.
Te tiro una minita ahí. Si es
Ja cię rozumiem. Stop. Don't shot, don't, no, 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 no. No.
Squad's active in the
Ja mówię do ciebie, nie strzelam do ciebie, a ty mnie bijesz. No. Już masz kurwa bana. Już masz bana, chłopie.
Kurwa, przecież po to jest ta gra, Dawid, co on kurwa do ciebie nie będę strzelał, nie chuja.
Tak właśnie ma do mnie nie strzelać.
supply crates are restocked. Advise you to load up now.
Masz wiarę w ludzi, naprawdę.
Bo mnie zdenerwował. Ty, patrzę na niego, kurwa, stoję, nie strzelam, a on do mnie wali. No.
Kurwa.
I jeszcze raz tam lecę.
Back on station.
Ja muszę mu przetłumaczyć tę sytuację.
No. Ręcznie.
Andy, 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 hello Andy.
Andy, Andy, Andy,
Andy.
Andy, chcesz w ryja?
Andy.
O, siema Andy. Andy.
David, David.
Dawid, Dawid. Don't, no, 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 don't shut, yeah, no, no stara o ty kurwa, już masz przejebane.
Oh, David.
Andy, o ty, już macie bana wszyscy.
Oh, David, David.
Wszyscy po kolei, kurwa, co będziecie w lobby.
Nie?
Andy. Dwóch jest w środku na tym kurwa miętowym. No właśnie tam. O, latają po górze. W oknach byli.
Sklepu, tylko ten tutaj.
Nie, nie, na sklep nie leć, bo to bez sensu jest. No oni będą pilnować, więc...
Got four remaining.
Albo spróbujcie z tyłu gdzieś, jest gościu.
Jest w oknie.
Jest w oknie po lewej.
Jest w oknie dostał snajper.
Nie ma czym zabijać.
Dawid, Dawid.
To the safe zone.
Dzięki.
Dziękuję.
Got gas moving in.
Shut up!
Motherfucker.
Still operational in the AO.
Tut me leid. Stara mendo zas.
Wejdę specjalistę, chłopaki.
Przyszli chłopaki ze specjalistą, więc uważajcie. Mam jednego, ale jeszcze trzech zostało. Animki leżą.
Pytanie, gdzie oni są?
Leżysz, kurwa.
Andy, go to sleep.
Andy Randy.
Jest.
Mam go.
Brawo.
Leży.
Pięknie. Żyje.
Się bawię.
Drugi. I jeszcze z prawej. Od dołu, od dołu, po schodach, po schodach. Po schodach, masz go tam z tyłu.
Aż ty chujku.
Kurde, prawie, prawie, prawie.
Dobra. No, szybciej był niż ja. <laughs> Widziałam go. Nie wiedziałam, czy mam was podnosić, czy nie. Później.
Ajajaj, prawie był twój. Patrz.
No, patrz.
Aj, z tyłu.
No, nie w tą stronę.
Jeden na jednego, brawo.
Pokażę.
Kok, kurwa, Chanel.
Ale ładnie było.
No, dobrze było.
I to był dobry mecz.